Zastanawiałeś się kiedyś, co czują zawodnicy przed wielkim finałem? Bo zanim przejdziemy do finału, który wam dzisiaj pokażę, miałam taką rozkminę. Co ci zawodnicy muszą czuć przed tym? Masz dziewięćdziesiąt minut, to tak naprawdę bardzo dużo, ale też bardzo mało czasu. Ciekawi mnie, czy to jest stres, a może spokój, bo w końcu koniec turnieju. Ja się tego nigdy nie dowiem, bo nigdy nie udało mi się zawodowo grać w piłkę. Ale dzisiaj dzięki marce Adidas jadę na finał Mistrzostw Europy w kobiecej piłce nożnej. Ja chyba bardziej się tym stresuję niż te zawodniczki, bo nigdy w życiu nie byłam na tak wielkim meczu, nigdy nie byłam na żadnym finale. Jako dziecko, kiedy jeszcze marzyłam, żeby zostać piłkarką, nie widziałam piłkarek w telewizji. To marzenie było bardzo odległe, bo nikt nie pokazywał tych meczy, nikt nie mówił o tym głośno, że kobiety grają. A teraz siadasz przed telewizorem i widzisz, jak te kobiety na boisku dają z siebie wszystko, jak przychodzi coraz więcej kibiców. Czekałam na to Euro bardzo mocno, obejrzałam dosłownie każdy mecz na tym turnieju. Odliczałam dni do końca, bo trzeba było się spakować i ruszyć na przygodę, więc razem z marką Adidas lecimy do Szwajcarii.
Hej, miałyśmy być teraz w Bazylei, cieszyć się szwajcarskim słońcem, ale proszę Państwa, jesteśmy w Gdańsku.
W Szwajcarii. What?
Nasz samolot o szóstej rano stwierdził, że strajkuje. Nasz samolot o szóstej rano nie wyleciał. Co się jeszcze wydarzy? Mam nadzieję, że już absolutnie nic. Przeżyjcie tą trasę z nami. Jestem już gotowa na mecz, chociaż on jest jutro. Będziemy koczować prawdopodobnie sześć godzin we Frankfurcie. Jak nie ma przygód, to nie jest ikonicznie.
Pierwszy raz zdarzyło nam się tak, że nie lecimy kiedy trzeba.
Idziemy do samolotu. To miało się dziać o szóstej rano, a dzieje się o piętnastej. Jesteśmy coraz bliżej samolotu. Uwaga, siedzimy w samolocie, ja się przebrałam.
Five minutes later.
Yeah! Jest Frankfurt! Brakuje nam jeszcze tylko Bazylea, jesteśmy w domu.
Na następny lot musiałyśmy czekać sześć godzin, więc przez sześć godzin grałyśmy w Uno. Było świetnie.
Zastanawiacie się, gdzie jesteśmy ciągle w tym samym miejscu. Myślicie, że już lecimy? Nie? Czekają nas jeszcze dwie godziny. Czy się świetnie bawimy tak? Rozjechałam Magdę w Uno. Za dwie godziny dopiero mamy lot i czujemy się już tutaj trochę jak w domu. Odpaliła ta taka faza, że cokolwiek się nie wydarzy, ja to wytrzymam, nie? Ja wiem, że to jest próba. Ktoś na górze mnie testuje.
I ten lot do Bazylei też był opóźniony, więc dopiero o dwudziestej drugiej pozwolili nam wejść na pokład samolotu. To było ciekawe doświadczenie.
Patrzcie, to mój szeryf niesie mi walizkę.
Jeszcze tylko chwila dzieliła mnie od spełnienia mojego marzenia.
Lecieliśmy, uwaga, trzydzieści jeden minut.
Siedziałyśmy na lotnisku prawie siedem godzin.
To jest tak zabawne. Jest, kochani, ziemia obiecana! Magda, jesteś w Szwajcarii! I weszliśmy w środek samej imprezy! Jest północ! Dzisiaj jest finał! A ja jeszcze nie śpię. Będzie długa noc. Nie no, żart, idziemy spać.
The next day.
Teraz mogę już to oficjalnie powiedzieć. Witamy w Szwajcarii na finale Euro dwa tysiące dwadzieścia pięć. Udało nam się.
Pokażę wam piękną Szwajcarię. Akurat tu z góry, patrzcie, mamy taki widok. Tutaj wczoraj była ta impreza.
Idziemy jeszcze troszkę pozwiedzać. Wieczorem mecz. A teraz jemy śniadanko.
W maju dosłownie tutaj, pod tym drzewem, nagrywałam to, że tu będzie wielka strefa kibica. I co? Ja nigdy nie kłamię i miałam rację. Tutaj dzisiaj będzie tłum, ale nas tu nie będzie dzisiaj, bo my będziemy na stadionie. Podejdziemy sobie tu pod tą strefę bardziej hiszpańską. Wydaje mi się, że to jest taki corner bardziej latina.
Thank you. Gracias. Dostałam flagę. Dzisiaj te dziewczyny podnoszą puchar finału Euro dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jedziemy w kolejną strefę kibica, ale tutaj się zbiera coraz więcej Hiszpanów. Oni są niesamowici. Oni mają taką totalną fiestę. Tam już są wszyscy, bawią się. Tu jest piękna Madziulka. Fun fact, ludzie wracają sobie tą rzeką do domu płynąc. Płynie. I tam dalej ludzie, o tutaj ludzie sobie pływają.
Przed chwilą taki cały chmarami.
Tutaj ludzie sobie pływają. Oni mają, trzymają w takim specjalnym plecaku swoje rzeczy i oni sobie tak płyną tą rzeką do domu. Normalnie tutaj sobie pan trzyma w tym plecaku rzeczy swoje i oni tak płyną. Patrzcie, jak to jest pięknie, są piękne flagi, jest pełno ludzi. Wszyscy są dla siebie mili.
Tak.
Jest miło, pozytywnie. Jara, jaram się, że to jest ten drugi raz.
I? Ja się jaram, że ty się jarasz.
A, widzowie, nie wierzę, że tu jestem! Jestem pierwszy raz na takiej gigantycznej imprezie, nigdy w życiu na czymś takim nie byłam. Ja rok temu tak bardzo chciałam być na Euro. Nie byłam, nie mogłam, jestem teraz tutaj, Boże, naprawdę tak się jaram, że jechałam tu z zapaleniem ścięgna, ale szczerze, no trudno, może, może nawet całe mi ścięgno pęknąć, trudno.
Jaram się.
Ja po prostu nie wierzę, że tu jestem i tu już na samym finale, widzowie, na samym finale, Jezu!
Nie zapomnij oddychać.
Oficjalny fan shop, tu jest Magdalena, tu jest taka fajna dziura, bo tu jest nawet Lidl, tam jest boisko, jest Pepsi. Ja wam wszystko pokażę, Boże, przeżyjcie to ze mną. Słuchajcie, tu są mega piłkarskie emocje, tutaj się już w ogóle mecz dzieje. Tam sobie dzieciaczki grają, tutaj grają sobie e, młode dziewczyny. W ogóle mega dobrze grają. I zaraz pójdziemy tam na strefę, gdzie są konkursy i tam można coś wygrać. Mam nadzieję, że dostaniemy coś za darmo.
Było bardzo dużo ludzi i trzeba było czekać w kolejkach, żeby w ogóle wziąć w czymkolwiek udział. Mi
A, jesteśmy w samym centrum wydarzeń.
się udało porzucać do kosza i zjechać z gigantycznej zjeżdżalni.
Nadszedł czas na mecz.
I na meczowy outfit, więc koszulka Hiszpanii, Adidas, czerwone spodenki, białe skiety, czarne superstary i oczywiście czapeczka czerwona. Nie no, ja tu byłam w maju. Za mną znajduje się stadion, na którym będzie pierwszy mecz otwierający Euro i finał. Teraz tu jest cisza, ale co tu się będzie działo w lipcu, panie? Ile tu jest ludzi? Jezus, ile tu jest ludzi? Dobrze to wiecie, że byłam tu w maju, pokazywałam wam, że tam jest stadion i na ten stadion nie weszliśmy. Kumacie to? Byłam tu w maju i wy to dobrze wiecie, a jestem teraz tu na finale! Adidas, kocham cię! Kocham cię z całego serca! Nie, nie wierzę, że tu jestem z powrotem. Patrzcie, tu będzie finał! Mam ciary, nie wiem, co się dzieje. Bilety wyprzedane, jest deszcz, bo cały świat pada, że to już koniec. Zaraz będziemy na stadionie, zaraz zaczyna się ostatni mecz na tym Euro. Drodzy, jestem, jestem tu na środku. Udało się, słuchajcie, po tylu godzinach podróży udało się. Jestem tu, zaraz zaczyna się rozgrzewka, zaraz zaczyna się mecz, zaraz zaczyna się finał. Nie mogę w to uwierzyć. To jest to, co Karusia lubi najbardziej!
Popłakałam się z radości, że tam byłam, ale z drugiej strony było mi strasznie smutno, że to już koniec tego Euro.
Piłkarki już na rozgrzewce, jeszcze tylko chwila i zaczynamy!
Finał Anglia Hiszpania, dwie najlepsze reprezentacje, same najlepsze piłkarki, dziewięćdziesiąt minut walki i deszcz. To co, zaczynamy zabawę.
Mecz się zaczął, a chciałabym wam powiedzieć, że jest kozak. Typujesz wynik meczu.
trzy jeden dla Hiszpanii.
Pięknie. Skromniejsza i powiem, że będzie dwa zero dla Hiszpanii.
Widzicie tych ludzi? Oni cały mecz je dopingowali, ani na chwilę nie przestali.
Słuchajcie, pierwsza połowa zdecydowanie dla Hiszpanii, ale Anglia próbuje. <laughs> Ich trenerka się bardzo denerwuje. Bardzo. Nie, ja liczę tu zaraz na przebłysk geniuszu i będziemy wiwatować. Jest, mamy to, vamos, Hiszpania jeden zero! Pierwszy gol dla Hiszpanii, vamos! Jeszcze dwa, trzy, cztery! Ale oni ożyli. Jesteśmy po pierwszej połowie, jest jeden zero, jest bardzo dobrze. Mamy przerwę, chwilę oddechu. Hiszpania totalnie zdominowała. One po prostu sobie pykają, próbują i tak Anglia bez szans. Ja liczę, że my Hiszpania podwyższy to prowadzenie, no bo nie wiem, czy widać, komu kibicuję. Puchar jedzie do Hiszpanii. Widzimy się na drugiej połowie. Zobaczcie, ile tu jest ludzi, ile ich na tych wszystkich pracuje na to. To jest niesamowite. Ile ludzi pracuje na tym, żebyście mogli sobie obejrzeć to wszystko w telewizji, to jest niesamowite. Naprawdę, w ogóle, żeby to wszystko się odbyło. Tutaj się tyle naraz dzieje, że ja nie wiem, na co patrzeć. Chciałam iść do toalety, ale się nie da. Tu jest po prostu stadion wypełniony po brzegi, nie ma ani jednego wolnego miejsca. Nie wiem, po prostu zrobię siku chyba już po wszystkim, ale jest masa, masa ludzi wszędzie. Niesamowity vibe, niesamowita atmosfera Adidas. Do końca życia będę dziękować za to, że tu jestem.
Kiedy Karolina była w łazience, Alessia Russo postanowiła strzelić gola.
Wróciłam z łazienki, jest gol dla Anglii! Dla Anglii! To jest! O nie! O, teraz to się dopiero zacznie mecz!
Mówiłam, wszystkie bilety zostały wyprzedane.
Moi kochani, staje się to faktem. Mamy dogrywkę! Dwa razy po piętnaście, a jak nic nie wyjdzie, to mamy karne.
W dogrywce nic się nie zmieniło.
Koniec meczu i zgadnijcie co? Karne! Hiszpania musi to wygrać. Tak się boję, to jest loteria, słuchajcie, to jest loteria. Pierwszy. Jest, jest, mamy to. Tyle tak do końca! Ostatni karny na tym Euro. Chloe Kelly. Nie wytrzymam.
Anglia wygrywa po karnych. Koniec tego turnieju. Niestety jest mały smutek, ale i tak gratulacje dla Anglii, bo te piłkarki są naprawdę fantastyczne i cieszę się z ich szczęścia.
Jestem załamana. Ale poza tym to był, to był taki dobry mecz. Przeżycie niesamowite, ogromne. Szkoda wyniku, mega szkoda, ale słuchajcie, przeżycie jest kozackie. Dobra, tam trudno z wynikiem. Byłam na finale, na finale Euro.
Witam po finale. Hiszpania przegrała, nie wiem, czy zauważyliście, niemniej jednak ja wciąż noszę ich koszulkę. Będę nosić z dumą, bo była to najlepsza drużyna na tym Euro. Tak. Nie boję się tego powiedzieć głośno. Nawet jeżeli się jesteście w czymś najlepsi, życie może wam pokazać i los, że możecie niczego nie wygrać, mimo tego, że na czymś się znacie. Słuchajcie, były karne. Karne to jest loteria tak naprawdę. Hiszpania nie trafiła dwa razy. Albo trzy. Ja w ogóle muszę ten mecz jeszcze raz obejrzeć sobie na sucho w domu, bo tam się wszystko tak szybko działo. Widziałam każdy mecz na tym Euro i widziałam jeszcze finał. Dla mojej duszy kibicowskiej to jest Wciąż muszę to przetrawić. Marzenie małej Karusi zostało spełnione. Teraz mam dzięki wam jeszcze więcej marzeń. Czakry mi się otworzyły po tym finale i, i chcę jeszcze więcej meczy. Mam nawet opaskę taką pamiątkową. Nigdy jej nie zdejmę. Idziemy jeszcze chwilę pozwiedzać Szwajcarię, wracamy do Gdańska i chcę już iść na boisko pograć. Tylko muszę naprawić stopę, bo mi nie działa.
Opuszczamy już Szwajcarię, niestety w bardzo deszczowej pogodzie. To był naprawdę weekend niezapomnianych wrażeń. Ja chcę już kolejne euro i ja chcę, żeby kolejne euro było w Polsce. Mam nadzieję, że to się wydarzy, bo będę wtedy na absolutnie każdym meczu. I zanim ja w ogóle przetworzę fakt, że naprawdę byłam na tym finale, to minie jeszcze spokojnie z miesiąc. Przysłuchałam już wszystkie wywiady z piłkarkami, wszystko już obejrzałam. Jaram się, ja kocham piłkę nożną, mam nadzieję, że wy tak samo jak ja.
Klasycznie pomeczowa gazetka do kolekcji, bo uwielbiam sobie zbierać takie pamiątki. Ale pamiętajcie, dziewczyny, że jeżeli macie marzenie grać w piłkę, to grajcie w piłkę. Piłka jest dla każdego.